Tego gumowca.
Dawaj gumowa.
Po chuj ci.
Palce sobie.
O.
Jaki?
To po co zawijasz?
Właśnie ma być zawinięte. Bo mi obcierał palce, rozumiesz?
No to nie zawijaj.
No kurwa, zaczyna mnie boleć. No kurwa, od razu inaczej.
No, teraz drugą.
Buty kurwa wypastować. Rozumiesz?
Już kurwa skarpety mam.
Spocone. Podałem ten.
Źle założyłeś, nie? O, <laughs> wyszedł ci palec.
Gdzie masz kciuka, chuju?
O nie, kurwa.
<coughs> Au. <laughs> Co? No, od razu inaczej. Kurwa, bym miał bimboszki jakieś.
Co byś miał?
Bimboszki.
Co to są bimboszki?
Nie wiesz? To są te grube skarpety.
Bambosze, to wiem, co to są. Bimboszki.
<laughs> Tak się nazywają.